Witam Was, docent PolskieMinibrowary.pl. No nareszcie piwo, nareszcie przegląd piw po pierwsze na nowym mieszkaniu. Pierwsza degustacja piwna, bo poprzednio była serowa. Po drugie, dawno, dawno już nie przeprowadzałem takiego kompleksowego przeglądu piw browaru, którego kompletnie nie znam, którego kompletnie nic nie piłem. Starkraft. Starkraft z Katowic. No może nie taki zupełnie nieznajomy, ponieważ jednym z uczestników tego projektu jest Remek, który udzielał się swego czasu w projekcie Mad Driver. I to był fajny projekt, bo obejmował tylko i wyłącznie piwa bezalkoholowe. I chyba oni zrobili jako pierwsi ciemne bezalkoholowe, ciemny stout, <laughs> czyli oksymoron. Tak, znaczy nie oksymoron, tylko masło maślane. Zrobili bezalkoholowy stout jako pierwsi w Polsce według mnie. Zostanie im to zapamiętane. Chyba to było nawet w kooperacji z Alebrowarem, o ile dobrze kojarzę. Kto ma dobrą pamięć, niech daje znać. A tymczasem Starkraft to jest browar, tak, to nie jest żaden kontraktowiec, to nie jest projekt wirtualny w laptopie. Jest w Katowicach warzelnia dwunaczyniowa 5 hekto i 48 unitanków na pół tej warzelni, czyli po 2,5 hekto. Dodatkowo dziesiątki, leżaki w liczbie dwóch na długie leżakowanie. No i tak to właśnie jest, że no start w roku 2022 to nie jest coś, o czym <laughs> marzy przedsiębiorca. Ciężkie czasy. Takie mam wrażenie, że bardziej wokół komina ekipa działała. No ale teraz chcą przetrzeć szlak, żeby trochę więcej ludzi się o nich dowiedziało. Także dziękuję bardzo za umożliwienie mi degustacji waszych wyrobów i myślę, że to jest sytuacja win-win. Czyli ja sobie zrobię przegląd nowego browaru, a wy się dowiecie, i mówię to zarówno o was widzach, jak i o autorach tych piw, dowiecie się, <laughs> jaka jest jakość tych piw, no bo jak zwykle nie ściemniam, tylko mówię, jak jest. A zaczynamy oczywiście od najlżejszego do najmocniejszego, jeżeli chodzi o balingi. Du hast mich Riwaka. No więc bardzo ciekawe połączenie Berliner Weisse, czyli pszeniczne, kwaśne w wersji Hoppy i w wersji Hoppy z Riwaką, czyli Nową Zelandią. No, ostry strzał i wysokie oczekiwania jak na początek. Szkło firmowe Starkraft.
Tak, spróbuję nalać po ściance, bo może jakaś piana się utworzyć mocna. Jest ok. Piana się utworzyła. No troszkę nie chemikaliów nie stosowałem, więc trzeba mocno wstrząsnąć. Ale już czuję ten aromat Riwaki. No to jest to, naprawdę bardzo intensywny. Nie muszę sobie nosa wkładać do szkła. Unosi się pięknie. Ananas, morela. No może trochę siareczki, jeżeli już ten nos się zbliżył <laughs> do tafli piwa. No i dobra, i bierzemy pierwszy łyk Starkraft. Zdrowie. No, ten motyw z aromatu jest obecny w smaku, czyli jest wyraźna owocowość w typie trochę ananasowym. Bardzo lekkie. Wysycenie przydałoby się troszeczkę większe, no bo wiadomo, Berliner Weisse musi pracować na języku. Tutaj tego trochę mi brakuje. No i jednak dobrze, że w smaku tej siarki nie ma. Można by było pić na wydechu, ale trochę w aromacie siarki jest. Więc dobrze, że Riwaka, dobrze, że ten mocno aromatyczny chmiel przykrył trochę, choć oczywiście trochę, te aromaty siarkowe. No i brakuje tego wysycenia, więc start taki na razie dopuszczający do dalszej degustacji. Nie ma afery, nie ma tragedii, ale oczywiście są niedociągnięcia i zobaczymy, co będzie dalej. Jako kolejne 126p TDI Polish Session IPA, 12 Balinga Alko 4,5, 126p. Przeczytałem w necie, że wersja mocniejsza 125p, 16-balingowa, jest pochmielona Amora, Preta i Książęcym. Oczywiście polskie chmiele od Pawła Piłata z Polish Hops, pozdrawiamy. Natomiast tutaj nie wiem, jakie są chmiele konkretnie, natomiast również od Polish Hops, ponieważ Starkraft, jeżeli chodzi o polski chmiel, używa tylko Polish Hopsów. Nie wiem, czy w ogóle, nie do wszystkiego, bo przecież przed chwilą Riwakę piliśmy, więc <laughs> Paweł chyba jeszcze Riwaki swojej nie wyhodował. Nic mi na ten temat nie wiadomo. A jak Session IPka w wykonaniu Starkrafta pachnie i smakuje, to już za chwilę się przekonamy.
Zmętnienie bardzo ładne, złoto, tak. Bez żadnych farfocli. Piana elegancka, drobna. Jak pachnie. Bardzo przyjemnie. Fajne połączenie zbożowej słodowości z tymi owocowymi, takimi brzoskwiniowymi nutami. Tutaj właśnie mamy takie miękkie, jasne owoce, brzoskwinia, morelka. Zdecydowanie. No, miło, miło, fajnie. Zdróweczko. O, fajna goryczka. To lubię. <laughs> No, tutaj już w tym piwie żadnej wady się nie doszukałem. Chociaż tak mówię, jakbym na pierwszym miejscu stawiał wyszukiwanie wad. Nie, nie, nie. <laughs> Nie, nie idźmy tą drogą. Natomiast no, ja na siarkę jestem dosyć wyczulony, więc po prostu jeżeli ją czuję, to od razu o tym mówię. Tutaj jest w porządku, chociaż mam wrażenie, że taka delikatna kwasowość jest może trochę zbyt wysoka. Natomiast fajnie, że piwo mimo swoich właśnie niskich parametrów ma tą przyjemną owocowość i całkiem fajną goryczkę. Spokojnie do końca dopiję. Jestem ciekawy wersji mocniejszej, aczkolwiek nie ma jej w tym zestawie, więc natomiast właśnie w zestawie jest Polish IPA, ale z grapefruitem, z sokiem z grapefruita. Jezus Maria, przecież ja bojkotuję takie rzeczy. No ale dobra, już jako ostatnie to sprawdzimy, napijemy się. Ale to jeszcze za moment. No powoli zmniejsza już nam się ten zapas na stole. Zatem kontynuujemy temat. Apple Pie Eliza, nazwa nie z dupy wzięta. Graff! Graff, jakże rzadko widziany w wykonaniu polskich rzemieślników, czyli mariaż piwa i cydru. W tym wypadku 13,5 balinga, 5,5 alko. Nie ma mowy, przynajmniej na etykiecie, o żadnych dodatkach. Również nie znalazłem na ich profilu informacji, że jest to jakaś wersja podkręcona czymś innym niż tylko cydrem, czyli <laughs> przefermentowanymi jabłkami. Widzieliście, bardzo ładny dymek poszedł z butelki. I lejemy. Uuu, wow, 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 jak to się pieni, tak. Tutaj zdecydowanie trzeba uważać z nalewaniem.
Data przydatności, słuchajcie, ja tutaj wszystko widzę, jak popatrzyłem na te naprawdę kraftowe, wręcz domowe etykiety. Piwa są do sierpnia, czyli oczywiście niepasteryzowane, niefiltrowane, nie ma takich urządzeń pasteryzacyjnych w małym Starkrafcie, więc rzeczywiście piwa zostały nadesłane totalnie świeże. Dobra, przeczekałem już tą pianę. Bardzo ładna barwa, trochę podobna do poprzedniej, zmętniona, złota. Oczywiście piana obfita, ale zobaczymy za chwilę, czy to nie jest ewentualnie jakiś przegaz i może, nie wiem. No nie chcę uprzedzać faktów, nie chcę nic mówić, powąchajmy. Szarlotka. Naprawdę apple pie. <laughs> Nie mam tutaj informacji, że został dodany cynamon. <laughs> Ale naprawdę totalna szarlotka. No według mnie nie ma bata, żeby wyciągnąć coś takiego bez dodatku cynamonu. No więc mamy tak, szarlotkę w płynie. No nie mój klimat, bo niekoniecznie sięgam po takie rzeczy, żeby jeść ciasto. Ale zobaczmy, co w smaku. Jak będzie słodko, to będzie źle. No, to nagazowanie czuć rzeczywiście, to piwo jest najbardziej nagazowane z tych trzech dotychczas próbowanych. No, mózg odbiera ten cynamon, ten aromat w taki sposób, że wydaje się, że to piwo może być trochę słodkie, ale tak nie jest, zaręczam. Piwo jest wytrawne w samym smaku, jest fajnie nasycone, fajnie nagazowane, więc no ewentualnie <laughs> blokując sobie nozdrza, żeby nie czuć tej szarlotki, bo połączenie ciasta i piwa to jest coś najgorszego. Jebać pastry, dla przypomnienia, zdecydowanie tak. Więc no, dopiję, ale bez wąchania tej szarlotki. Zobaczymy, co dalej. Ostatnie dwa na stole. Zatem Saison Space Marine, 14 Balinga, 6 Alko, o ile dobrze zapamiętałem, tak jest. No, z etykiety się za bardzo nie dowiemy, jakie drożdże do fermentacji zastosowane, jakie użyte odmiany chmielu. Również na fejsie się nic nie doszukałem na ten temat.
Było coś tylko o sezonie traktowanym owocami. Na szczęście, albo mam nadzieję, <laughs> bo Graffa przed chwilą piłem i widzieliście, jak to wyszło, że tutaj żadnych owocowych dodatków oby nie było. Czy ja widzę klar? No pięknie, słuchajcie. Pięknie, pięknie, pięknie. Jeszcze dla pewności postukam w ten drewniany stół, ale bardzo, bardzo mi się podoba. Mieliśmy mętne złoto w poprzednich piwach, no to tutaj mamy delikatny opal. Oczywiście to nie jest super klar, ale bardzo dobrze. True Craft, opalizujące złoto. Pięknie, pięknie to wygląda. Widzę również, że te bąbelki ładnie pracują, więc jest szansa na miłe nasycenie. Miłe. Wysokie. <laughs> Piana zbita, zwarta. Kurczę, no jakby tak ten berlinerek wyglądał, to nie miałbym nic przeciwko. Dobra, co w aromacie? No jest fenolowo, ale na szczęście nie przegięcie. Te fenole nie napierdzielają na maksa. No miło! Za tymi fenolami idzie skórka pomarańczowa. No... W aromacie się nie zawiodłem na tym sezonie. Bardzo przyjemnie. Wszystko, co trzeba jest, czyli nieprzesadzone fenole, dodatkowo owoce właśnie w postaci tej skórki pomarańczowej. Alkohol niewyczuwalny. Super, naprawdę można wąchać i czerpać z tego przyjemność. <laughs> Nie trzeba pić, ale trzeba pić, bo oglądacie przecież, więc wasze zdrowie. Trochę te piwa postały na tym stole i w przypadku sezona ta temperatura wzrosła o jakieś 2-3 stopnie i w tym momencie bardzo te pieprzne nuty, te pieprzne, pikantne akcenty wyszły. Ja jednak preferuję mocniejsze schłodzenie tego piwa, więc mówię wam, że ten sezon, jeżeli chodzi o Starkraft, to jest według mnie i już antycypuję sytuację z IPą z sokiem grejpfrutowym, bo ona nie może <laughs> wygrać tego zestawienia.
Więc na pewno sezon, no jaka goryczka. <laughs> Taka delikatnie zestowa, trochę chmielowa, trochę zestowa. Słuchajcie, to jest naprawdę wygrany tego przeglądu. Ja już chyba nawet nie będę sięgał po tą IPę z grejpfrutem, bo uważam, że trochę miałem nadzieję, że ten sezon no, zrobi tutaj furorę w tym przeglądzie i się nie myliłem. To nie jest moje myślenie życzeniowe. Jeżeli macie okazję, obowiązkowo sięgnijcie po Space Marine z datą 20 sierpnia 2023. Naprawdę jeden z lepszych sezonów, jakie piłem w wykonaniu polskiego kraftu. Przez C. <laughs> Bardzo przyjemny. Temperatura, kurczę, powinienem sobie takie jeszcze naklejeczki temperaturowe przykleić, żeby mieć pewność, w jakiej teraz temperaturze jest serwowany i że ta temperatura jest o 2-3 stopnie za duża. Ale naprawdę jest perfekcyjnie. Fajne nasycenie, fajna pikantność, dobra goryczka, rześkość, wytrawny profil. To w sezonie jest przecież bardzo ważne. Ta słodowość przecież widzicie po kolorze, nie? Ona tutaj jest tylko i wyłącznie podbudową dla całego pozostałego kompleksu belgijskiego. Kurczę, świetny sezon. Wybaczcie, ja jestem słownym człowiekiem. Jak powiedziałem, że bojkotuję piwa z dodatkiem owoców, to ja już się nie będę rozwodził na temat grejpfrutacji. Jestem bardzo rad, że w tej krótkiej, czy nie krótkiej, w tym przeglądzie piw dorwałem naprawdę piwo, które spokojnie mieści się w czołówce polskiego kraftu, jeżeli chodzi o styl sezon. Polecam, polecam z czystym sumieniem i miejcie uwagę na Starkraft. Malutki browar współpracujący z Uniwersytetem Śląskim, projekt Biowar. Selekcja drożdży ze środowiska naturalnego, co wam to mówi? Tak jest, oczywiście znane wszystkim drożdże dzikie, chociaż jeżeli selekcjonowane, to może coś będzie dalej. Nieistotne, ważne, że brzeczka 9 BLG została zaszczepiona tymi wyselekcjonowanymi drożdżami i może będzie jakaś szansa kiedyś tego spróbować, albo spróbować po prostu potomków tych wyselekcjonowanych drożdży ze śląskiego, katowickiego powietrza. Kto by się nie chciał napić? Ja na pewno chciałbym. <laughs> Dobra, zdrówko. Chłopaki z StarCrafta na pewno odetchnęli. Może nie wszystkie piwa stanowią Coś, czego warto się napić, ale Saison i ta Polish Session IPA 126p zdecydowanie. Wszystkiego dobrego, zdróweczko!